Boże, Tom, czy ty naprawdę musiałeś przyjść w tym? Głos Aleksandry Kowalskiej przeszywał elegancką salę balową hotelu Bristol jak nóż przez masło. Jej brylanty rzucające ostre refleksy w świetle kryształowych żyrandoli. Trzysta najbogatszych osób w Warszawie odwróciło głowy, by zobaczyć spektakl rozgrywający się przed ich oczami. Tomasz Nowak stał nieruchomo w swoim wymiętym garniturze, trzymając w dłoniach bukiet polnych kwiatów, które wyglądały żałośnie w porównaniu z ogromnym oceanem róż pokrywającym salę. Aleksandra podeszła bliżej, jej czerwone szpilki Louboutin za dwanaście tysięcy złotych klikając rytmicznie na marmurowej podłodze. Niosła kieliszek Moet Chandon, płyn migoczący złoto w świetle. Jej dłoń z manicury za pięćset złotych błysnęła, gdy uniosła szampana wysoko. To za ciebie, kochanie. Wysyczała z jadem, a następnie wylała całą zawartość na jego głowę. Szampan spływał po jego twarzy, plamiszczając wyblakłą koszulę, kapał z jego włosów, tworząc małą kałużę na podłodze wartej więcej niż jego miesięczne wynagrodzenie w składzie budowlanym. Sala wybuchła zduszonym śmiechem, telefonami już nagrywającymi. Aleksandra uśmiechnęła się triumfalnie do dyrektorów korporacji, miliarderów, influencerów społecznych, którzy obserwowali tę scenę. Przepraszam państwa za zakłócenie, powiedziała głośno, jej głos niosący się idealnie przez system nagłośnienia. Mój mąż czasami zapomina, że nie pasuje do mojego świata. To, czego nie wiedziała, było faktem, że za dwie godziny to ona będzie błagała go o przebaczenie, klęcząc na tej samej marmurowej podłodze. Ale zanim dotrzemy do tego momentu, musimy cofnąć się o pięć lat, do małego miasteczka Kielce, gdzie wszystko się zaczęło. Tomasz Nowak, trzydzieści dwa lata, syn zwykłego mechanika, absolwent Politechniki, który spędzał noce kodując w wynajmowanym pokoju za siedemset złotych miesięcznie. Jego laptop Dell miał pęknięty ekran, ale jego umysł działał jak precyzyjny szwajcarski mechanizm. Pracował w dzień jako programista zarabiający cztery tysiące złotych miesięcznie, ale nocami budował coś znacznie większego. Aplikację do sztucznej inteligencji wspierającej diagnozę medyczną. Nazwa projektu: Medico A I. Trzy lata prototypów, dwa tysiące godzin programowania, osiemnaście odmów od inwestorów, którzy mówili, że jego pomysł jest nierealistyczny. Jego jedynym wsparciem była Aleksandra Kowalska, wtedy jeszcze studentka marketingu na Uniwersytecie Warszawskim, która wierzyła w jego wizję. Przynajmniej tak mu mówiła. Zeszli się na konferencji technologicznej w Krakowie. Aleksandra pracowała jako wolontariuszka przy rejestracji uczestników. Tomasz prezentował swój projekt w małej sali bocznej przed piętnastu osobami. Podeszła do niego po prezentacji, jej uśmiech jasny jak słońce. To było niesamowite, powiedziała, dotykając jego ramienia. Kiedyś będziesz wielki. Pobrali się dwa lata później, Skromna ceremonia w małym kościele w Kielcach, przyjęcie w sali O S P dla czterdziestu gości. Budżet ślubny pięć tysięcy złotych. Aleksandra nosiła białą sukienkę kupioną na wyprzedaży za dziewięćset złotych, a Tomasz garnitur pożyczony od kuzyna. Wtedy nie przeszkadzało jej, że mieszkali w kawalerce trzydzieści siedem metrów kwadratowych na przedmieściach Ponti. Nie przeszkadzało jej, że ich miesiąc miodowy to był weekend nad Bałtykiem w pensjonacie za dwieście złotych za noc. Razem podbijemy świat, szeptała mu w nocy, gdy leżeli na tanim materacu, słuchając hałasu z sąsiedniego mieszkania. Ale coś zaczęło się zmieniać, gdy Tomasz w końcu dostał pierwszego dużego klienta. Szpital w Gdańsku zgodził się testować Medico A I przez trzy miesiące za dwadzieścia tysięcy złotych. Potem przyszedł drugi szpital, trzeci. W ciągu roku Medico A I działało w osiemdziesięciu trzech placówkach medycznych w całej Polsce. Przychód wynosił pięćset tysięcy złotych miesięcznie. Aleksandra zaczęła robić zakupy w Galerii Mokotów zamiast w Biedronce. Jej garderoba wypełniła się markami Gucci, Prada, Chanel. Wynajęli większe mieszkanie, sto dwadzieścia metrów w centrum Warszawy za osiem tysięcy miesięcznie. Tomasz nadal nosił te same stare dżinsy i flanelowe koszule. Nie potrzebuję tych rzeczy, mówił, wzruszając ramionami. Pieniądze to tylko narzędzie. Dla Aleksandry pieniądze stały się tożsamością. Jej profil na Instagramie eksplodował do dwustu tysięcy obserwujących Pontoja. Nazywała siebie żoną przedsiębiorcy technologicznego. Publikowała zdjęcia luksusowych restauracji, toreb Hermes za trzydzieści tysięcy złotych, wakacji w Dubaju i na Malediwach. Ale nigdy nie oznaczała Tomasza na zdjęciach. Nigdy nie wspominała jego imienia. Kiedy znajomi pytali o jej męża, odpowiadała wymijająco, jest w biznesie. Podczas gdy ona błyszczała na otwarciach galerii i gali dobroczynnych, Tomasz pracował po osiemnaście godzin dziennie w swoim małym biurze. Zatrudnił pięciu inżynierów, wynajął przestrzeń coworkingową za trzy tysiące miesięcznie. Kontynuował doskonalenie swojego systemu. Jego ubrania wciąż były skromne, bo większość pieniędzy reinwestował w firmę. Dla nikogo nie wyglądał jak milioner. Wyglądał jak zwykły programista, zmęczony, z cieniami pod oczami, często zapominający o fryzjerze. Aleksandra zaczęła się go wstydzić. Na przyjęciach, gdzie poznawała prezesów firm i miliarderów, mówiła ludziom, że jest praktycznie singielką. Kiedy Tomasz przychodził po nią do domu przyjaciół, parkując swoje stare Volvo z dwa tysiące piątego roku, prosiła go, żeby czekał za rogiem. Nie chcę, żeby ludzie myśleli, że jestem biedna, tłumaczyła. Sześć miesięcy temu wszystko osiągnęło punkt krytyczny. Tomasz dostał ofertę nie do odrzucenia.
Global MedTech Solutions, międzynarodowy gigant z siedzibą w Stanach Zjednoczonych, chciał kupić Medicoai za siedemset pięćdziesiąt milionów dolarów. trzy miliardy złotych. Liczba tak absurdalna, że Tomasz musiał ją przeczytać pięć razy. Umowa wymagała całkowitej tajemnicy przez trzy miesiące ze względów regulacyjnych. Tomasz nie mógł nikomu powiedzieć, nawet Aleksandrze. Podpisał dokumenty N D A. Zgodził się na warunki. Przez następne dwanaście tygodni przygotowywał przekazanie technologii, dokumentacji, patentów. Aleksandra nie zauważyła nic niezwykłego, bo nawet wcześniej go ignorowała. W tym czasie Aleksandra została dyrektorką marketingu w średniej firmie P R, zarabiając piętnaście tysięcy złotych miesięcznie. To nie było dużo w porównaniu z przychodami Medicoai, ale dało jej własną tożsamość zawodową, własne kontakty, własny świat, w którym Tomasz nie istniał. Organizowała wydarzenia dla korporacyjnej elity Warszawy. Spotykała się z miliarderami, influencerami, politykami. Jej ego rozrosło się proporcjonalnie do liczby obserwujących na Instagramie, która przekroczyła trzysta pięćdziesiąt tysięcy. I teraz, w ten piątkowy wieczór, podczas największego wydarzenia roku, gali biznesu i innowacji w hotelu Bristol, Aleksandra miała swój moment chwały. Organizowała to wydarzenie przez sześć miesięcy. trzysta najbogatszych osób w Polsce, budżet wydarzenia dwa miliony złotych, transmisja na żywo dla pięćdziesięciu tysięcy widzów online. A Tomasz, jej mąż, którego nie zaprosiła oficjalnie, pojawił się w drzwiach w swoim starym garniturze, trzymając polne kwiaty. Upokorzenie było natychmiastowe i publiczne. Po wylaniu szampana na jego głowę, Aleksandra odwróciła się do swoich gości. Przepraszam państwa. Czasami przeszłość próbuje nas dogonić, ale my patrzymy tylko w przyszłość, prawda? Sala zabiła brawami. Była bohaterką, silną kobietą, która nie pozwoliła, żeby nieudacznik mąż zrujnował jej wielki wieczór. Tomasz stał tam przez długą chwilę. Szampan kapał z jego nosa. Polne kwiaty wciąż w ręku. Jego oczy. Zwykle tak ciepłe, teraz były zimne jak polski luty. Położył kwiaty na stoliku obok drzwi. Aleksandra, powiedział cicho, jego głos ledwo słyszalny przez muzykę i rozmowy. Musimy porozmawiać. To ważne. Teraz nie, Tom, warknęła, machając ręką, jakby odpędzała muchę. Widzisz, że jestem zajęta. Może wrócisz do domu? Dorośli ludzie próbują prowadzić biznes. Kilka osób chichotało. Ktoś krzyknął, może powinien wrócić do Biedronki, gdzie jest jego miejsce? Więcej śmiechu. Tomasz skinął głową, raz, powoli. Odwrócił się i wyszedł, pozostawiając mokre ślady butów na luksusowym dywanie. Aleksandra wróciła do swoich gości. Uśmiech szeroki, dłoń trzymająca nowy kieliszek szampana, twarz promieniująca triumfem.
Gdzie byliśmy? Zapytała, jakby nic się nie wydarzyło. Ale to, co się wydarzyło dalej, zmieniłoby wszystko. Czy kiedykolwiek publicznie upokorzyłeś kogoś tylko po to, żeby odkryć, że straszliwie się myliłeś co do niego? Godzinę później Aleksandra stała na scenie, przedstawiając głównego mówcę wieczoru, Jakuba Wiśniewskiego, miliardera z branży technologicznej, założyciela TechVenture Capital. Wygłaszała przygotowaną mowę o innowacjach, wizji, przyszłości, gdy nagle Jakub przerwał jej w pół zdania. Przepraszam, Aleksandro, powiedział, biorąc mikrofon, ale muszę to powiedzieć teraz. Sala ucichła. Kamery skupiły się na scenie. Pięćdziesiąt tysięcy widzów online przestało pisać komentarze. Dwa tygodnie temu, zaczął Jakub, polskie środowisko technologiczne doświadczyło największego sukcesu w historii. Polska firma została sprzedana za siedemset pięćdziesiąt milionów dolarów amerykańskiej korporacji. To największa transakcja technologiczna w historii naszego kraju. Aleksandra uśmiechnęła się, myśląc, że to część jego przemówienia. Ten polski geniusz, kontynuował Jakub, zbudował technologię sztucznej inteligencji, która rewolucjonizuje diagnostykę medyczną. Jego system już uratował osiemset siedemdziesiąt trzy życia w ciągu ostatniego roku. To jest prawdziwa innowacja, to jest prawdziwy polski sukces, klasnął. Sala dołączyła. I ten człowiek jest tutaj dzisiaj wieczorem. W rzeczywistości Jakub zawiesił głos, spojrzenie skierowane prosto na Aleksandrę. Widziałem, jak wyszedł stąd godzinę temu. Po tym, jak jego własna żona wylała na niego szampana i nazwała go nieudacznikiem. Krew odpłynęła z twarzy Aleksandry. Jej dłoń z mikrofonem zaczęła drżeć. Państwo Kowalska, powiedział Jakub wolno. Każde słowo jak młot, może pani nie zdawała sobie sprawy, ale mężczyzna, którego właśnie publicznie upokorzyła, to Tomasz Nowak, założyciel Medico A I, który właśnie stał się jednym z najbogatszych ludzi w Polsce. Sala eksplodowała. Telefony zaczęły dzwonić. Dziennikarze rzucili się w stronę sceny. Transmisja online wpadła w szał komentarzy. Aleksandra stała w miejscu, sparaliżowana. Tom? Wyszeptała do mikrofonu. Słowo niosące się przez głośniki. Tom Nowak? To niemożliwe. Nie tylko możliwe, kontynuował Jakub. Miałem zaszczyt być jednym z pierwszych inwestorów, którzy zaoferowali mu finansowanie pięć lat temu. Odmówił, mówiąc, że chce zbudować to sam, i zrobił to. Ten człowiek, którego pani wychowała jak psa przed trzystu osobami, właśnie osiągnął coś, o czym większość z nas może tylko marzyć. Kamery pokazywały twarz Aleksandry w zbliżeniu. Makijaż za trzy tysiące złotych nie mógł ukryć szoku, przerażenia, uświadomienia tego, co właśnie zrobiła.
Jej telefon zaczął wibrować. Wiadomości od przyjaciół, kolegów, rodziny. Wszyscy oglądali transmisję. Wszyscy widzieli jej upadek w czasie rzeczywistym. A teraz, jeśli państwo pozwolą, powiedział Jakub, muszę opuścić tę galę, żeby się z nim spotkać i osobiście przeprosić za to, co zobaczył dzisiejszego wieczoru. Zasługuje na znacznie lepsze traktowanie. Od wszystkich nas. Opuścił scenę pod gromkie brawa. Aleksandra została sama w świetle reflektorów. Mikrofon wciąż w drżącej dłoni. Trzysta par oczu wpatrujących się w nią z mieszanką niedowierzania, politowania i zadowolenia z cudzego nieszczęścia. Próbowała mówić, ale żadne słowa nie przychodziły. Transmisja na żywo kontynuowała. Komentarze eksplodowały. W ciągu piętnastu minut temat żona z szampanem zajął pierwsze miejsce w trendach na polskim Twitterze. Do końca nocy zdobędzie dwadzieścia jeden milionów wyświetleń. Aleksandra zeszła ze sceny, jej czerwone lubutiny plączące się, prawie powodując jej upadek. Pobiegła do toalety, gdzie zwymiotowała do umywalki z włoskiego marmuru. Jej odbicie w lustrze pokazujące kobietę na krawędzi totalnej destrukcji. Dzwoniła do Tomasza dwanaście razy. Wszystkie połączenia szły na pocztę głosową. Wysłała trzydzieści siedem wiadomości tekstowych. Żadnej odpowiedzi. O dziesiątej wieczór przysłał jej tylko jedną wiadomość. Dokumenty rozwodowe dostaniesz w poniedziałek. Wszystko, co było na moje nazwisko, jest już przeniesione. Mieszkanie, samochód, wspólne konto. Dostajesz dokładnie to, co wniosłaś do związku. Zero. Aleksandra osunęła się na podłogę toalety, telefon wypadający z jej dłoni, brylanty na jej szyi nagle ciężkie jak łańcuchy. Zdała sobie sprawę, że przepadło wszystko. Jej mąż, jej przyszłość, jej bezpieczeństwo finansowe. Ale co gorsza, jej reputacja. Zanim skończyła się noc, została zwolniona z pracy jako dyrektorka marketingu. Zarząd zadecydował, że incydent z szampanem pokazuje poważny brak osądu. Jej Instagram stracił sto pięćdziesiąt tysięcy obserwujących w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. Pozostali publikowali komentarze, które cięły głębiej niż nóż. Zasłużyła na to. Materialistyczna wiedźma dostała to, na co zasłużyła. Wyobraź sobie lekceważenie kogoś tylko dlatego, że nie ma drogich ubrań. Trzy dni później Tomasz dał jeden wywiad dla Gazety Wyborczej. Powiedział tylko to. Przez pięć lat byłem niewidzialny dla osoby, która powinna była widzieć mnie najlepiej. To nie była kwestia pieniędzy. To było pytanie o szacunek. Ona straciła mojego szacunku na długo przed tamtym wieczorem.
Kiedy dziennikarz zapytał, czy kiedykolwiek jej wybaczy, Tomasz pokręcił głową. Można wybaczyć wiele rzeczy, ale nie można wybaczyć bycia traktowanym jak nic przez lata, podczas gdy budujesz coś znaczącego. Ona nie pokochała mnie. Pokochała wersję mnie, którą stworzyła w swojej głowie. Ta wersja nigdy nie istniała. Dwa miesiące później Tomasz przekazał dziesięć milionów złotych na badania nad rakiem. Dalsze pięć milionów na program stypendialny dla dzieci z małych miasteczek, które chcą studiować programowanie Ponto. Założył organizację non-profit, nazywającą się Widzialni, dedykowaną wspieraniu ludzi, których społeczeństwo lekceważy. Na inauguracji wyjaśnił swoją filozofię. Przez większość życia byłem niewidzialny. Dla inwestorów, dla ludzi biznesu, czasami nawet dla mojej własnej żony. Ale niewidzialność nie oznacza bezwartościowości. Oznacza tylko, że inni nie nauczyli się jeszcze patrzeć. Aleksandra obserwowała to wszystko z wynajmowanego studia w Ursusie za tysiąc dwieście złotych miesięcznie. Straciła luksusowe mieszkanie, samochód, oszczędności. Pracowała teraz jako konsultantka marketingu dla małych firm, zarabiając pięć tysięcy złotych miesięcznie. Jej Instagram miał jeszcze osiemdziesiąt tysięcy obserwujących, ale połowa to byli trolle, którzy przypominali jej codziennie o nocy z szampanem. Pewnego zimnego grudniowego wieczoru, trzy miesiące po rozwodzie, zdarzyło się coś nieoczekiwanego. Aleksandra stała na przystanku tramwajowym, marzła w tanich butach za sto pięćdziesiąt złotych z outletu, gdy zobaczyła Tomasza po drugiej stronie ulicy. Był z kobietą, lekarką z jednego ze szpitali, które używały jego technologii. Śmiali się razem, naturalnie ciepło. Tomasz trzymał jej dłoń. Dla Aleksandry było to jak nóż w sercu. Nie z powodu zazdrości, chociaż to też było tam. Ale dlatego, że nagle zobaczyła to, czego nigdy wcześniej nie dostrzegła. Tomasz był dobrym człowiekiem, życzliwym człowiekiem. Człowiekiem, który zasługiwał na miłość, szacunek, uznanie. A ona zmarnowała pięć lat z nim, nie widząc tego. Nie ponieważ był niewidzialny, ale ponieważ była ślepa. Próbowała odwrócić wzrok, ale on ją zobaczył. Przez długą chwilę ich spojrzenia się spotkały przez mroźną warszawską ulicę. Tomasz skinął głową, krótko, grzecznie, tak jak skinąłby do nieznajomej. Nie było w tym gniewie, nie było w tym zadowolenia. Było tylko zamknięcie. Aleksandra odwróciła się, łzy marznące na jej policzkach, tramwaj nadjeżdżający z głośnym zgrzytem. Kiedy wsiadała, oparła głowę o zimne okno i pomyślała o wszystkich wyborach, które doprowadziły ją do tego momentu.
Bokser szampana wartości stu pięćdziesięciu złotych kosztował jej wszystko. Do dziś dnia historia Aleksandry i Tomasza pozostaje ostrzeżeniem. W Polsce, kiedy ktoś publicznie lekceważy swojego partnera, ludzie mówią: ostrożnie, możesz dostać syndrom szampana. To przypomnienie, że nigdy nie wiesz prawdziwej wartości osoby, dopóki jej nie stracisz. Tomasz kontynuuje swoją pracę. Jego technologia teraz działa w dwunastu krajach, ratując życia codziennie. Założył fundację, która do tej pory pomogła dwóm tysiącom siedmiuset trzydziestu młodym ludziom z małych miast uzyskać wykształcenie w dziedzinie technologii Ponto. Ożenił się z tą lekarką dwa lata później. Cicha ceremonia w górach, bez mediów, bez splendoru, tylko bliscy przyjaciele i rodzina. Aleksandra nigdy nie odzyskała swojego miejsca w społeczeństwie. Próbowała odbudować swoją karierę, ale noc z szampanem pozostała jak cień, który nigdy nie znika. Ostatnio pracuje w agencji P R, średni szczebel, zarabiając osiem tysięcy złotych, żyjąc skromnie, unikając mediów społecznościowych. Czasami, późnymi nocami, przewija stare zdjęcia z ich wczesnych dni. Zdjęcia z tego małego ślubu za pięć tysięcy złotych. Weekendu nad Bałtykiem. Tomasza pracującego przy swoim laptopie z pękniętym ekranem o trzeciej nad ranem, jego oczy pełne pasji i nadziei. Była tam przy nim wtedy, ale nie zobaczyła go. Zobaczyła tylko to, czego mu brakowało. Drogich ubrań, luksusu, prestiżu. Nie zobaczyła tego, co miał. Geniusz, determinację, prawdziwe serce. A teraz, siedząc sama w swoim małym, wynajmowanym mieszkaniu, patrząc na światła Warszawy za oknem, Aleksandra Kowalska rozumie najbardziej bolesną prawdę ze wszystkich. Nie straciła męża podczas tej nocy z szampanem. Straciła go na długo przedtem, kiedy pierwszy raz spojrzała na niego i zobaczyła tylko to, czego mu brakowało, zamiast wszystkiego, czym był. Jeśli ta historia pokazała ci, że prawdziwa wartość leży głębiej niż ubrania czy wygląd, kliknij subskrybuj. Czy kiedykolwiek nie doceniłeś kogoś, kto okazał się kimś wyjątkowym? Podziel się swoją historią w komentarzach. Czasami osoba, którą lekceważymy najbardziej, to właśnie ta, która mogła zmienić nasze życie na zawsze.